Witam Państwa. Ostatnio w mediach jest głośno o tym, że Lidl i Biedronka konkurują ze sobą o niskie ceny. No, oczywiście ta konkurencja trwa już od dawna. No i jest to z korzyścią dla klienta. Powinno być z korzyścią dla klienta, tak? Ulotki, marketing, ostatnio reklamy. Oba koncerny, oba, obie marki w lutym bardzo intensywnie reklamowały się w, w mediach, reklamy telewizyjne o tym, że każda z nich ma niższe ceny, jedna od drugiej, prawda? No, klienci jak chodzili do jednego i drugiego sklepu, to mogli oczywiście zobaczyć różnicę, gdzie te ceny są niższe, choć no, jest, jednak te ceny były niższe niż w niektórych innych sklepach. No, no i teraz pytanie, czy coś z tym trzeba zrobić? No bo ostatnio słyszałem, że wódka była w jakimś sklepie chyba bodaj, już nie wiem czy w Lidlu, czy w Biedronce, za piętnaście złotych, tam pół litra, prawda? Nie wiem jaka marka tej wódki, no ale że ktoś z polityków mówił, że to za nisko, że to za niska cena. No i tam Urząd chyba Ochrony Konkurencji i, i, też miał pretensje, że ta cena jest zdecydowanie za niska i powinna być wyższa. Nie wiem, nie wnikam, kto co lubi. Kiedyś chyba w jakichś tam sklepach, nie będę tu reklamował marki, tysiąc dziewięćset, mm, coś tam, taka wódka jest. Też tania. Można ją oczywiście kupić, spróbować, no i następnego dnia, prawda, przeżyć swoje. Natomiast o co chodzi, w czym jest problem, albo nie jest. No jeżeli mamy tani, tanie, tanie produkty żywnościowe, no to chyba powinniśmy się cieszyć, prawda, bo za niedługo rząd nam podwyższy pięć, zero procentową stawkę na żywność do pięciu procent, więc mamy niską inflację. No ceny produktów jakoś się tam ustabilizowały, więc powinniśmy się cieszyć, ponieważ inflacja znowu pójdzie do góry, prawda, i ceny produktów będą rosły. A jak mówił rząd, a jak mówił premier Mateusz Morawiecki, droga wódka to dobra wódka, więc e, będą, żywność powinna nam, droższa żywność powinna nam lepiej smakować, prawda? No co, co prawda też rząd się zmienił, no ale e, e, V A T ma wrócić do pięciu procent. E, dalej. No, mamy nowy ład, rolnicy strajkują. E, Jeżeli tak dalej, jeżeli tak dalej pójdzie, no to Unia Europejska chce do dwa tysiące pięćdziesiątego roku zredukować emisję C O dwa swoją w Unii Europejskiej o dziewięćdziesiąt procent, czyli z światowego siedem procent do około jednego procenta. Będziemy po prostu rekordzistą w redukcji C O dwa i uratujemy świat, gdzie Chiny inwestują, wydziela kilkanaście do, kilku, do około dwudziestu procent wydzielają rocznie dwutlenku węgla i inwestują w nowe rodzaje, w nowe kopalnie węglowe mają inwestować. Dalej Afryka też bardzo dużo dwutlenku węgla wy-, wy-, wytwarza. No a Unia Europejska będzie ratować oczywiście świat. Jeżeli do dwa tysiące pięćdziesiątego roku przeżyjemy, no to będzie nam się żyło dużo lepiej, prawda, jeżeli nie zbiedniejemy. Bardzo podoba mi się ten obrazek krążący po internetach. No tak może wyglądać Unia Europejska właśnie, e, za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, prawda? Do tego zmierzamy. No także hmm, to tyle, jeśli chodzi chyba o, o ten odcinek. Jeżeli Wam się spodoba, to będą następne. Yy, możecie komentować, pisać, co o tym myślicie. Hmm, no to tyle yy, i yy, dzięki. No ja, a jeszcze wracając do tego dwutlenku węgla i, i ociepleniu klimatu. Oczywiście ja yy, tutaj ja nawet nie wnikam, czy jest ocieplenie klimatu, czy nie. No ale gdyby tak na przykład inwestować w jakieś filtry ochronne, mamy nowe technologie, coraz bardziej y, rozwijające się technologie, które powodują, że ograniczamy produkcję dwutlenku węgla, tak? Niech kraje bogatsze ograniczają ten dwutlenek węgla, bardziej rozwinięte, inwestują w nowe technologie. My, niech nam pozwolą jeszcze produkować, korzystać z tych kopalni, bo jeżeli my będziemy przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat jeszcze wykorzystywać nasze kopalnie i wytwarzać te C O dwa, no to naprawdę my, na przykład taka Polska, nie spowoduje, że o, ocieplenie klimatu będzie niewiarygodnie wysokie, gdzie inni będą redukować to C O dwa na przykład. Także no, takie to mamy absurdy, prawda? To tyle i dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.